Ohyda. Obrzydlistwo. I powiedz mi, ty się musisz z taką twarzą zmagać na co dzień. Bardzo przykra sytuacja. To musi być dla ciebie trudne. Okej. Mam nadzieję, że masz jakieś wsparcie. Dla nich to musi być jeszcze trudniejsze. No wiesz, ty nie patrzysz cały czas w lustro, a inni ludzie muszą cały czas patrzeć na ciebie, chociaż w sumie nie muszę patrzeć na ciebie, może tak będzie prościej. Bardzo brzydka twarz, paskudna. Może nam się uda coś zdziałać. Bez operacji plastycznej nie będzie łatwo, ale mam tutaj takie potężne kosmetyki, profesjonalne kosmetyki spa i może one tam choćby w 1% pomogą coś naprawić na twojej twarzy. Ta twarz, nie wiem, czy to jest cera sucha, czy tłusta, bo twoja twarz jest jednocześnie wysuszona na wiór, ale też taka jakby oślizgła. Cera mieszana tak zwana, ale ty masz ją tak wymieszaną, że sam tego nie umiem pojąć. Dobrze. Ale słuchaj, ty masz brzydką twarz, a ja mam brzydkie paznokcie. Ciągle zapominam o tym, żeby je naprawić. Więc jesteśmy w tym samym teamie tak naprawdę. Dobra, pora oczyścić twój pyszczol. Powinni mi więcej płacić za takie coś. Ja nie wiem, ty jesteś cała w jakimś takim śluzie. Dobra, teraz użyjemy pianki oczyszczającej. Jest to pianka chmurka do mycia twarzy, przeznaczona do każdego rodzaju skóry, więc widzisz, delikatnie oczyszcza bez wysuszania i uczucia ściągnięcia. Redukuje niedoskonałości i zaskórniki. A zaskórniki to ty akurat masz w bardzo dużej ilości. Ty masz na twarzy więcej zaskórników niż normalnej skóry. Więc to właściwie nie masz zaskórników na twarzy, tylko masz twarz na zaskórnikach. Tak to można nazwać. Dobra.
No dobra. Ponownie używamy wody. No, niedoskonałości tak jak były, tak są dalej. Chyba jedynym sposobem, żeby usunąć niedoskonałości z twojej twarzy, byłoby usunięcie twojej twarzy. Przeszczep twarzy tak zwany. Mógłbym ci swoją przeszczepić, ale to by dużo kosztowało. No spójrz na tę twarz. Ta twarz jest warta wszystkich pieniędzy tego świata. Dokładnie tak. Dobrze. Teraz zastosujemy taką maskę na twarz. Ale nie jest to maska karnawałowa. Chociaż taką by się przydało założyć na twoją twarz, żeby ją zasłonić. Jest to maska z bielendy. Do skóry wrażliwej, chłodząco kojąca. Co to są za hałasy? Ktoś tam atakuje. Ktoś mnie atakuje hałasami. Trzaska, trzaska. No bywaj tak. Co my na to poradzimy? Życie nie jest idealne. A powiedz mi, a ty się z taką twarzą urodziłaś, czy może jakiś wypadek miałaś? Ktoś cię oblał kwasem, granat ci wybuchnął przed twarzą, ten traktor przejechał 5 razy po tobie. Jak to wygląda? A tak się urodziłaś po prostu. Takie geny. A to po mamusi, po tacie wymieszały się geny. Wymieszały się geny, dobra. Spoko, spoko. Okej. Niech zaschnie. To się powinno poczekać jakieś 10 minut, ale my podmuchamy, powachlujemy, pomachamy, żeby zdjąć to szybciej. I teraz tak.
Słychać mojego tatę. Ja mam z nim jechać w poniedziałek następny do Wiednia na wycieczkę. Ale za to, że mi przeszkadza w robieniu ASMR, na wycieczkę nie pojedziemy. Nie ma takiej opcji. Ojejku, idę go zamordować, uwaga. Ja rozumiem, ja nie mieszkam sam w tym domu, tak? Kamil, nie mieszkasz sam w tym domu. Są też inni. Pamiętaj o tym. O Jezu, same hałasy dzisiaj są ten. Coś nie pykło mi dzisiaj. Zmywamy to. On tam dalej. On tam dalej brzdąkoli, ej. Cały czas niezmiennie. Ale trochę ciszej. Okej. Dzisiaj nam nic nie sprzyja. Okej, zmywamy. Ej, powiem ci, że teraz twoja twarz wygląda trochę lepiej. Nie no, żartuję, nie wygląda lepiej, ale koniec końców tak musisz mi zapłacić za to. Mam nadzieję, że przynajmniej ci to relaksuje. No to dobrze, o tyle dobrze. Okej, teraz nałożymy jeszcze serum przeciwzmarszczkowe. Bo zmarszczki też posiadasz w bardzo dużej ilości. Teraz mam tak tłuste ręce, że nie mogę tego otworzyć. O, proszę, udało się. Dobra, dam sobie troszkę tutaj na nadgarstek i potem będę brać z mojego nadgarstka i dawać na twoją twarz. Bo takie newralgiczne miejsca nałożymy, chociaż u ciebie to newralgiczne to są wszystkie miejsca na twojej twarzy, bo... O, tak, dobra. On ma troszkę taki dziwny, zjełczały zapach, ja wiem. Dobra, no i spoko. I następny punkt to będzie nałożenie kremu. No, nałożenie kremu, gdzie jest krem?
Mamy tutaj krem z brzozy i on ma działanie, tak jest napisane, podobno silnie rewitalizujące i odmładzające. No zobaczymy, jak to podziała na ciebie. Sprawdźmy. To jest bardzo drogi krem. Bardzo drogi krem. I ja marnuję go na twoją twarz, na którą i tak nic prawdopodobnie nie pomoże. Więc doceń, doceń moją dobroć. Dokładnie. Tak. Boże. To nie te kosmetyki tak śmierdzą, to po prostu twoja twarz tak śmierdzi. To jest jakaś wylęgarnia pasożytów, bakterii i wszystkiego co najgorsze. A myjesz chociażby tę twarz rano i wieczorem wodą. Niczego z nią nie robisz. Jejku, jejku, jejku. Powinni mi więcej płacić za taką robotę. Dobra, w czymś jeszcze mogę ci pomóc? Okej. Włosy. Też jakiś zabieg na włosy, ale się nie umawialiśmy. No ja wiem, że nie mam żadnych klientów teraz. To znaczy miałem, ale pouciekali, jak cię zobaczyli. A w poczekalni tam, zanim przyszłaś, to trzy osoby były, no ale spierdolili. Bo zobaczyli upiora. Upiora w operze. Ale dobra. Mam taką wcierkę bursztynową. I mówisz, że ci włosy wypadają. Może i dobrze, że ci wypadają, bo masz je tak rozkołtunione jakieś zawszone, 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 zawszałe. Że wiesz, no to popsikam ci tutaj tym. Sama sobie to wetrzyj. Już wystarczy, że musiałem twoją oślizgłą gębę dotykać. A ta głowa to tam, ja widzę, że tam chodzą wszy całymi rodzinami. Jeden wielki festiwal. Wesz. Tak, to proszę się udać do specjalnego specjalisty od włosów. Ja tego nie chcę tykać, też nie czuję się kompetentny, ale popsikałem tam, żeby nie było, tak.
Więc tak, to będzie 100 tysięcy złotych za tę wizytę. Proszę, kartą, dobrze. Okej. Dobra, coś tutaj mam. Dobra, to dziękuję Ci za przyjście tutaj i za odstraszanie klientów. I do widzenia. Miłego dnia.